Tomasz Zadyma Gromadzki, kulturalny, miły, grzeczny, na konferencji prasowej, bardzo spokojny. To znaczy, że ten okres przygotowawczy był dobrze przepracowany?
Dobrze przepracowany, miałem dobrych sparring partnerów, jak zawsze tutaj również Robert Parzęczewski, który też ma walkę na tej samej gali, ze mną pracował. Również Stanisław Gibadło, Martin Gottschalk, który również walczy w piątek tutaj na gali. Miałem również sparring partnerów z kategorii cruiser, prawda, większej, ponieważ mój przeciwnik z kategorii półcięższej schodzi do umownego limitu i ja musiałem troszeczkę wejść wagą wyżej pod niego, ale nie ma problemu, ja już dlatego mam limit wagowy od wczoraj, dlatego może też ten spokój, nie jestem zmęczony, nie jestem jakoś tak jeszcze, jak się mówi, wysuszony. No może pozwoli mi zachować na pewno więcej sił na piątek, nie będę wymęczony, prawda, na tym dystansie. Co prawda chciałem dłuższy dystans ośmiorundowy, to wtedy na pewno bym przejął inicjatywę na takim długim dystansie. Przy szóstce no, będzie na pewno równa bitka, będą wymiany i będzie o wiele szybsze tempo tej walki.
Przy szóstce na pewno szybciej się wszystko zacznie, krótko mówiąc.
Tak, no nie będzie takiego na pewno rozpoznawania się długiego, prawda, ponieważ pierwszą rundę trzeba od początku wygrać.
Mhm. Ty generalnie nie kalkulujesz, twój boks jest bardzo prosty, siła, determinacja, serducho. Zawsze to pokazywałeś w ringu. Coś się zmieni?
No, tak zapowiadam nieraz, że chciałbym coś wprowadzić, ale chyba później summa summarum <laughs> wychodzi tak, jak wychodzi zawsze.
Ale po co? Za to cię kibice kochają, nie?
No, jest ta zadyma dokładnie i na pewno ten boks i ta zadyma też się troszeczkę zmienia. Co prawda zawsze spycham swojego przeciwnika i chcę wchodzić z nim w wymiany, ale już są jakieś ponowienia ataków, są już bardziej przemyślane akcje, mniej ciosów bitych w powietrze, a jednak przycelowane. Czasami udawało mi się różnicować siłę ciosu, co też jest już na duży plus w oszczędności energii. I takie malutkie, malutkie cegiełki dokładane w każdej walce powodują, że jestem faktycznie coraz lepiej technicznie poukładanym zawodnikiem i jednak troszeczkę ta zadyma właśnie staje się techniczna bardziej. No i oczywiście będę starał się tym doświadczeniem wygrać też ten piątkowy właśnie pojedynek.
Jakbym cię zapytał o słabe strony twojego rywala, co byś powiedział?
No nie chcę zdradzać też za dużo, prawda, bo na pewno nad tymi słabymi stronami się pracowało.
To inaczej. To zostawiamy słabe strony, które masz opracowane, dobre jego strony, na co ty musisz uważać.
Tak. No to wiadomo, tutaj nie ma co oszukiwać, znaczy no, dystans jest zasięg rąk jego, na pewno jest silniejszy fizycznie, jeżeli jest wyższy oraz w wyższej kategorii.
A ty już walczyłeś z takimi, nie?
Oczywiście i dlatego też moi sparring partnerzy właśnie byli z kategorii jeszcze wyższej, czyli cruiser.
Ale no, jeżeli mamy podawać jego na pewno dobre, mocne strony, to właśnie to będą te mocne strony. I również kondycyjnie widziałem, że 6 rund jest w stanie przepracować od pierwszej rundy do ostatniej na wysokim tempie, więc takie trzy atuty, które praktycznie też ja, raczej inaczej, no ten ostatni atut wnoszę często ja, a tutaj może być tak, że będzie właśnie mocne starcie dzięki temu.